Wchodzę powoli jak zawsze. Nie spieszy mi się. Zaczynam jako ledwie zauważalna myśl, która budzi się gdzieś na uboczu twojego umysłu. Jestem szeptem, który obiecuje ulgę, niczym delikatny dotyk dłoni, który zapowiada nowy początek. Lecz za tymi obietnicami kryje się mrok, którego nie sposób zgłębić na pierwszy rzut oka. Od pierwszej chwili buduję zaufanie. Wiem, że muszę być blisko, żebyś pozwolił mi wkraść się w każdy zakamarek twojego życia. Przychodzę cicho, obiecując, że to będzie tylko jeden dzień. Jutro będzie lepiej. Szepczę do ucha, a ty słuchasz mnie, ufając, że to właśnie ja mogę cię ocalić. Jednak już wtedy nie wiesz, że ta niewinna obietnica to tylko początek twojej zguby. Pierwsze dni są niemal błogie. Sprawiam, że czujesz się silny, że kontrolujesz sytuację. Iluzja, którą tak łatwo pozwalasz sobie zaakceptować. W głębi wiesz, że to nie jest prawdziwa siła, ale ja nie zamierzam tego ujawniać. Zanim się zorientujesz, moje ciche działanie zacznie zbierać żniwo. Gdy twoje ręce sięgają po pustkę, tam gdzie tkwił się kiedyś nałóg, gdy w twoim wnętrzu rodzi się tęsknota za dawnymi, choć szkodliwymi nawykami, wtedy zaczynam swoją prawdziwą pracę. Każdy brak, każda pustka staje się dla mnie pretekstem, by powrócić z nową, niszczącą mocą. W twoich snach pojawiam się jako koszmar, który kiedyś dawał ci chwilową ulgę, ale teraz zamienia się w przypomnienie o twojej słabości. Prawdziwa zabawa zaczyna się, gdy twoje ciało i umysł zaczynają poddawać się mojemu wpływowi. Sprawiam, że ból głowy staje się twoim codziennym towarzyszem, że twoje myśli wirują w niekończącym się cyklu niepokoju. Każdy dźwięk, każdy ślad dotyku, nawet smak porannej kawy. Wszystko zdaje się tracić sens. Wszystko zdaje się tracić sens, zamieniając się w pustkę, którą ja wypełniam swoim cieniem.
Cicho się śmieję, gdy w głowie zaczynasz debatować. Może tylko jeden raz, tylko ten jeden. Wiem, że już wtedy pozwalasz mi na mały powrót. To właśnie wtedy udowadniam, że gdy raz mnie przywołasz, to już nigdy nie odejdę. Każdy oddech, każda chwila, kiedy próbujesz wyrwać się z mojego uścisku, tylko mnie umacnia. Powoli, nieubłagalnie wkradam się głębiej w twoje życie, przejmując kontrolę nad wszystkim, co kiedykolwiek uważałeś za swoje. Nieświadomie oddajesz mi klucze do swojego życia. Każda twoja decyzja, każda twoja próba wyrwania się z nałogu tylko utwierdza mnie w przekonaniu, że jesteś moim idealnym narzędziem. Zaufanie, które mi ofiarujesz, staje się dla mnie paliwem, cichym, nieustającym źródłem energii, która sprawia, że rosnę w siłę. Twoje pragnienia, twoje lęki, wszystko jest moją domeną. Gdy patrzysz w lustro, widzisz odbicie człowieka, który kiedyś był pełen życia. Dziś widzisz cień, który kładzie się na twojej duszy. Jestem tym spokojnym głosem, który mówi ci:
Jeszcze raz, daj się poprowadzić, bo sam już nie potrafisz.
I w tej chwili zapadła przerażająca prawda. Nigdy nie było wyboru. Każdy krok w stronę wolności jednocześnie przyciąga mnie jak magnes, wciągając cię głębiej w otchłań niekończącego się cierpienia. Czasami zastanawiasz się, jak to możliwe, że to, co miało być wyrazem twojej siły, stało się twoim największym ciężarem. Myślisz o mnie jak o cichym wybawcy, który miał cię uwolnić przed zgubą. Lecz w rzeczywistości jestem jedynie cieniem, który czekał, aż się rozluźnisz. Moja obecność jest nieunikniona. Jestem tam, gdzie kończy się twoja wola, gdzie zaczyna się nieunikniona porażka. Każdego dnia uczętnie wprowadzam chaos. Zaczynam od małych detali, lekkiego drżenia ręki, niewyjaśnionego bólu, niespodziewanej irytacji.
Stopniowo rozszerzam swój zasięg, przejmując kontrolę nad twoimi myślami. W mojej obecności wszystko traci swój dawny smak. Nawet jedzenie, napoje, rozmowy z bliskimi. Nic już nie przynosi tej ulgi, którą pamiętasz z czasów, gdy mój wpływ był jeszcze niewielki. Czasem myślę o ironii losu. To, co miało być twoim wybawieniem, stało się pułapką. Każda próba uwolnienia się, każdy desperacki wysiłek, aby odzyskać dawną wolność, tylko umacnia mnie. Twoja walka z moimi wpływami to tylko kolejny rozdział w historii, którą zresztą razem piszemy. Każdy sukces, który świętujesz, odsłania nowy fragment mrocznej opowieści, którą ja nieubłaganie kontynuuję. W mojej obecności nie ma miejsca na litość, ani na przebaczenie. Jest tylko mrok, głęboki, wszechogarniający mrok, który powoli zjada każdy fragment twojej duszy. Nie ma ratunku, nie ma też ucieczki. Gdy już myślisz, że udało ci się mnie pokonać, odkrywasz, że byłem tam przez cały czas. Cichy, niewidoczny, nieubłagany. Jestem obecny w twoich snach, twoich obudzeniach, w każdej cząstce nowego dnia. Moja siła tkwi w twojej słabości. Każda chwila, w którą wątpisz, każde myślenie o przyszłości. Gdy wszystko wydawało się łatwiejsze, karmią mnie, sprawiając, że rosnę. Widzisz mnie jako wybawienie, a ja wzrastam, przybierając na sile, aż w końcu stajesz się moim niewolnikiem, uwięzionym w pułapce własnych pragnień, w ciszy, wśród cichych chwil samotności, staję się twoim towarzyszem. Podkradając się do twojego życia, stopniowo niszczę wszystko, co znałeś. Twoje marzenia, twoje nadzieje, wszystkie twoje plany powoli, nieubłagalnie rozpadają się pod moim wpływem. Nocą, gdy cisza zdaje się zagłuszać resztki światła, Przypominam ci, że niegdyś nie byłeś wolny. Zawsze byłeś częścią mnie, a ja częścią ciebie. I wtedy, kiedy myślisz, że już nic nie może być gorzej, kiedy zdajesz sobie sprawę, że walka stała się bezsensowna, przychodzi ostateczny moment prawdy. W głębi siebie wiesz, że wszystko, co zbudowałeś, to tylko iluzja. Twoja walka, twoje wysiłki. Wszystko było jedynie częścią większego planu, w którym ja, cichy niszczyciel, zawsze byłem o krok przed tobą. W końcu odsłaniam przed tobą całą prawdę. Bez przebrania i bez cienia litości. Wszystkie twoje obrony legły na ziemi, a ty musisz przyjąć ostateczny fakt. Ta cała opowieść, każdy ból, każda rozbita nadzieja była moim dziełem. To ja kierowałem twoimi decyzjami. To ja wkradałem się do twoich snów i budziłem w tobie tęsknotę, której tak nie potrafiłeś zaspokoić. Z każdą minutą, z każdym oddechem pogrążasz się coraz głębiej w otchłań, którą wspólnie stworzyliśmy. Każda próba, każdy impuls, który kiedyś wydawał się być wyrazem twojej siły, teraz staje się dowodem na to, że nie ma ucieczki. Niezależnie od tego, jak mocno próbujesz, zawsze odnajdziesz mnie tam, czekającego w ciemności, by odebrać ci wszystko, co miało znaczenie. Wiedz jedno, nigdy nie byłem twoim wybawieniem. Każda chwila, gdy myślałeś, że jesteś wolny, była jedynie chwilowym zaprzeczeniem mojej obecności. Każdy krok w stronę odzyskania kontroli, każde staranie o nowe życie, tylko utwierdzało mnie w przekonaniu, że jesteś skazany na porażkę. Twoje serce kiedyś pełne nadziei, teraz bije rytmem mojej triumfalnej pieśni. I wreszcie, gdy mrok zgęstnieje na dobre, gdy wszystkie bariery legną na ziemi, przychodzi ostateczna deklaracja. W ciszy, którą pozostaje po burzy, odsłaniam przed tobą swoją prawdziwą tożsamość. Bez żadnych złudzeń i bez pozorów. Nie jestem twoim wybawieniem. Jestem twoim końcem.
Z dziennika Creepy Lucjusza, zapis 247. Walka z nałogiem nigdy nie była łatwa. To nie jest walka, która jest równa, a nałóg kryje się czasem pod przykryciem nadziei.
Jeśli udało Ci się dotrwać do tego momentu, daj znać w komentarzu i zostaw lajka pod filmem. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Creepy Lucjusz.